Cześć! Dzisiaj otworzymy sobie paczkę z lakierami hybrydowymi. Paczka jest ze Stars from the Stars. Możecie kojarzyć tą markę. Też te lakiery były bardzo, bardzo tanie. Nie za bardzo zamawiam lakiery hybrydowe. Jednak no taka cena to się skusiłam. Tak wygląda pełne logo Stars from the Stars. Możecie sobie zapamiętać na przyszłość, ponieważ na tej stronie bardzo często pojawiają się super promocje i na moim profilu znajdziecie również filmik z paczki również od Stars from the Stars, tylko że z kosmetykami. I otwieramy. Tutaj zakrywam dane osobowe. W środku mamy papier. Mamy zawartość paczki. Pozwólcie, że jeszcze trochę dam wam dźwięków, które stworzy ten papier. Tak się prezentuje moje docelowe zamówienie. Dałam chwilowo flesza, abyście dokładnie zobaczyli. Możecie w komentarzu zgadywać cenę jednego Lakieru. Oczywiście będę odpowiadała na komentarze. Jak ktoś zgadnie, odpowiem. I dam wam małą jeszcze podpowiedź. Póki coś napiszecie, cena była naprawdę zaskakująco niska. Sama nie dowierzałam delikatnie w cenę za jeden lakier hybrydowy. Tutaj już wszystkie nasze lakiery hybrydowe wyciągnęłam na kołdrę, by wam je ładnie z bliska tutaj każdy z osobna pokazać. I mamy tak: raz, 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 dwa, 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 trzy, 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 cztery, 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 pięć, pięć, pięć. Możecie też zgadywać po prostu cenę za 5 lakierów, jak wam będzie łatwiej, przyjemniej. Każdy lakier kosztował tyle samo, więc nie zrobi to za dużej różnicy. Bardzo lubię paznokcie w takich kolorach, jak na przykład ten lakier hybrydowy. Jest to taki róż, ale nie jest on też taki zbytnio ostrość, zbytnio jaskrawy. Oj, tu ostrość nie mogę złapać. Halo, halo. 0,38. Tutaj jeszcze na chwilę włączyłam flesza, ponieważ firma Stars from the Stars ma to do siebie, że większość ich produktów ma taki hologramowy, jak dobrze mówię, efekt. Naprawdę, nawet kosmetyki ich w większości mają taki efekt. Takie pudełeczka właśnie, które tak ładnie odbijają jakiekolwiek światło. To jest takie charakterystyczne, wydaje mi się, dla tej firmy. Mam też nadzieję, że nie przeszkadza Wam za bardzo moja mowa, ale ciągle jestem chora, przez co tak rzadko pojawiają się filmiki. Chciałabym dużo, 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 dużo więcej nagrywać, ale problem jest taki, że ciągle miałam jakieś problemy po prostu z głosem. Dalej mam katar, ale mam nadzieję, że tak bardzo, bardzo, bardzo Was to nie rozprasza. Tutaj jeszcze raz bez flesza, ale dalej widać ten efekt odbijającego światła. Boże, przepraszam Was za sierść na kołdrze, jeżeli Was to rozprasza, ale jak wracam do domu rodzinnego, to zawsze pozwalam Swojemu pieskowi wchodzić na łóżko. No i tak to się kończy, że często trzeba to czyścić. Dobra, zaczynamy. Tego kolorku wzięłam dwa razy 0,25 Nude Comet, ponieważ no to jest taki najbardziej uniwersalny kolorek, który bardzo lubię. On się zawsze przyda. Następnie mamy 0,36 Pink Space. I on, uwaga, jest troszeczkę, nie wiem, czy to tak widzicie jak ja, jest minimalnie bardziej pudrowy niż te 0,25 i może też taki troszeczkę bardziej jaskrawy. Te są takie troszeczkę ciemniejsze, mniej jaskrawe. No a tutaj już mamy dwa lakierki, no dwa też kolorki, które dużo bardziej zwracają na siebie uwagę, ponieważ jest to 0,38 Pink Space. No i on już jest, kurczę, no może niepodobny, taki jak ja teraz mam, ale jest on właśnie taki też jaskrawy, jasny, różowy. Podoba mi się. Myślę, że może być to mój faworyt. To może być mój faworyt. Jakby kogoś ciekawiło, no to mówię, może jeszcze traficie na jakąś fajną ofertę na tej stronie. No i od razu daję wam dokładną nazwę, może komuś się spodoba, kto wie. No i na koniec mamy 017. 0017 Starlight. Jest to taki właśnie fiolet z drobinkami, z takimi drobinkami, taki galaktyczny troszeczkę. No i co? Dziękuję Wam bardzo, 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 bardzo za oglądanie. Dajcie znać, jak podobała się Wam taka forma Filmiku, ponieważ jest to taka luźniejsza forma, gdzie trzymam telefon w ręce i wam opowiadam na bieżąco o tym, co mam w głowie. Więc koniecznie dajcie znać i papa, dziękuję za tyle subskrypcji.